Hej kochani, witajcie na drużynowej lidze botów Twierdzy Krzyżowiec. Dzisiaj drużyna Crusader Kings, czyli cesarz Fryderyk, Ryszard Lwie Serce oraz Saladyn podejmą drużynę Strong Core, czyli Wieprza, Wilka oraz Węża. W pewnym sensie te dwie drużyny są podobne. Jedna skupia w sobie tych zawodników z tej podstawy twierdzy, a druga skupia tych takich podstawowych, domyślnych z twierdzy Krzyżowca. Także zobaczymy, która gra tutaj okaże się górą. Zaczynamy. Crusader Kings usadowili się na górze, podczas gdy Strong Core zajęło pozycję na dole. Wieprz, książę Trufli, będzie rywalizował z Saladynem, Wąż będzie rywalizował z Lwim Sercem, a cesarz Fryderyk oczywiście będzie spoglądał na Duke'a Volpe. Myślę, że tutaj po lewej stronie może się wiele wydarzyć, gdyż mamy bardzo agresywnego wieprza kontra Saladyna, który potrafi, prawda, się bardzo rozbudować wielką potęgę, więc jeśli pierwsze ataki wieprza, który oczywiście już skończył swój zamek, podczas gdy Saladyn dopiero tutaj projektuje na swojej desce kreślarskiej, no to może być tutaj obrót sytuacji o 180, a nawet 360 stopni, kochani. I to Saladyn może zdobyć punkt dla swojego zespołu. Podobna sytuacja jest z prawej strony, nie? Bo mamy wąża, który nie próbuje budować jakiejś zbytniej skomplikowanej konstrukcji, ale za to jest bardzo szybki i zobaczmy, on jest tak szybki, że naruszył tutaj bardzo mocno właśnie swojego przeciwnika króla Ryszarda, który jest agresywnym, agresywnym botem, ale gorzej u niego z obroną, jak zresztą widać. I czyżbyśmy mieli zaskoczenie? Czyżby wąż pierwszy zabił kogoś z drużyny Crusader Kings? No i wtedy cesarz Fryderyk i Saladyn, dwójka bardzo potężnych botów, dwójka liderów naszej ligi botów, będzie musiała się mierzyć z trzema przeciwnikami jednocześnie, ale jeśli wąż nie będzie zdecydowany, jeśli tutaj Lwie Serce przetrwa, no to sytuacja będzie zgoła inna. Im dłużej tutaj Saladyn, cesarz i Ryszard trwają, tym oni są potężniejsi, bo wieprz i wąż mają pewien swój limit, nie? Który dość szybko zostaje osiągnięty. No wąż chyba już tutaj jest całkiem zadomowiony. To jest mniej więcej tyle. Nie wiem, co robi ten człowiek, ale chyba dobrze się bawi. On chyba tak próbuje tutaj przeskoczyć pomiędzy właśnie tym kawałkiem lądu, gdzie stoi, na tutaj ten występ, ale tak cały czas się waha, czy to jednak nie będzie za daleko i czy się nie pomoczy. Gdyby spojrzał na tych włóczników, to by zrozumiał, że ta fosa i tak zbyt głęboko nie sięga. To jest zresztą całkiem ciekawe, że ta fosa sięga co najwyżej tutaj do do bioder, więc w sumie nikogo ona nie zatrzyma, nikt się w niej nie utopi. No i czy tutaj wąż nadszarpnie Ryszarda? No, przebił się do jego środka, przebił się do jego serca, że tak powiem, tak zakochał się Ryszard w wężu, ale potem te ciężkie jednostki, z którymi Ryszard startuje, zrobiły swoje. No i wąż próbuje teraz, podłożył ogień w środku zamku Ryszarda, ale brakuje mu siły, że tak powiem, mięśni, żeby go faktycznie wyeliminować z rozgrywki. Saladyn chyba za to się już rozkręcił, zajmuje trzecią pozycję wśród botów, tylko Wilk tak sobie tutaj niepostrzeżenie zbudował całkiem dużą potęgę. Ja go trochę ignorowałem, bo ten jego zamek jest całkiem mały w tym wydaniu, które wybrał, ale mały, ale wariat, że tak powiem. No i wieprz, który jak wiemy potrafi być całkiem ofensywny. No musi zapełnić swoje tutaj wieże jednostkami z Saladyn, bo inaczej będzie ciężko. Pewien problem ma chyba Fryderyk ze zbudowaniem dobrych umocnień. Wybrał małe wieże, ale on wierzy, że te małe wieże będą tak jak duże wieże i po prostu obronią wszystko, co się tylko da. Odbudował się też Ryszard, ale jakby trochę stracił tych jednostek, więc może jednak jest tutaj szansa przed wężem. Zobaczmy, tutaj posłał niewolników znowu do środka, ale Ryszard się nadal tutaj trzyma, nadal się broni. No, gdyby tutaj wilk pomógł swojego tutaj kompanowi w ataku, no bo no to można by było Ryszarda wyeliminować, ale wilk nie chce, może jest to dla niego, no chciałem powiedzieć, że zbyt mało honorowe, ale trudno sobie wyobrazić mniej honorowego człowieka niż wilk. On się raczej chyba skupia na Fryderyku. On wie, że to jest taka zawsze odwieczna rywalizacja pomiędzy nim a Fryderykiem. Fryderyk uważany za superpotęgę w Krzyżowcu. Wilk, który jest powerhouse'em, tak, to jest bardzo trudne słowo, kiedy już nagrywasz 20 odcinek z rzędu. Powerhouse'em cesarz Fryderyk jest Krzyżowca, a Wilk podstawy twierdzy, no to jest taka jakby wewnętrzna rywalizacja. No, Saladyn się też tutaj nie opierdziela. Wystawił przed nosem wieprza milion pomników zabitych przez siebie księży tutaj chrześcijańskich. No i mówi, patrz wieprzu, ale on nie wie, że wieprza to nic nie obchodzi, jego obchodzi tylko jedzenie i tutaj małe dzieci, które latają po jego siedzibie. No i co? Czy wężowi się tutaj udało? No, <laughs> trochę tak i trochę nie. Cały czas się tutaj przebija, ale tego Ryszarda nie potrafi zabić. Głównie dlatego, że korzysta z samych niewolników i jednostek strzelających, ale z tego co widzę, całkiem nieźle mu idzie odpieranie ataków, które idą ze strony cesarza Fryderyka. Ci rycerze to są raczej jego.
No i Fryderyk niby się rozbudował, niby dobrą gospodarkę ma, ale nic tak naprawdę nie potrafi zrobić. Mam wrażenie, że przewaga jest po stronie zespołu Strongcore. Oni są silni w, no nie powiem, że współpracy, bo gdyby tak było, to by już wykończyli Ryszarda, ale te ich zamki takie małe, takie już skończone, takie niewymagające długiego rozpędu, no naprawdę działają. Tym bardziej, że wąż ma dostęp do tyle jedzenia, ile potrzebuje, tak samo książę Trufli, a wilk potrafi te swoje farmy obronić. Mam wrażenie, że tutaj na przykład Saladyn ma jakiś problem, no jakoś próbuje skoncentrować to swoje wytwórstwo jedzenia, nie wiadomo dlaczego na tej środkowej oazie, a nie korzysta w ogóle z tego, co ma z tyłu swojego zamku. Widzimy, że takie dziwne krzewy w ogóle przejęły władzę. Może to jest jakiś krzew zabójczy dla człowieka, dlatego tutaj już dalej nie rozbudowuje się Saladyn. Może te krzewy przejmą w końcu kontrolę nad całym światem twierdzy. Jeśli nie zostaną powstrzymane, czy w ogóle nowe krzewy wyrastają, jeśli są niepokojone, czy nie ma takiej mechaniki w twierdzy, nie wiem, nie wiem. Nie wiem, no i tutaj coś Saladyn ściągnął od Nizara, czyli sobie takie wielkie bajoro zbudował. <laughs> Tylko szkoda, że nie przeciągnął go na tutaj całe swoje włości, bo widzimy, że z jednej strony chroni go bajora, a z drugiej chronią go posągi. No. Widziałem ostatnio taki film, że ktoś próbował przestrzelić pistoletem kilka balonów z wodą i już na tam drugim czy trzecim tym balonie ten pocisk się zatrzymywał. Może tak samo w średniowieczu było z pociskami artyleryjskimi, że trzeba było zbudować kilka posągów i na tym posągu się te pociski zatrzymywały, a tutaj naprawdę Ryszard ma problem, bo on tutaj wyszedł, żeby walczyć własnoręcznie z wojskami węża, ale jeśli tak to będzie wyglądać, to w końcu on zostanie pokonany, a tutaj nam się po prostu 5D rzeczy dzieją. Znowu przeskoczyliśmy do innej rzeczywistości twierdzowej, także spróbujmy jednak ograniczyć liczbę multiversów do takiej, którą będziemy potrafili zarządzać. Tutaj się kobiety nam na naszych oczach rodzą. No nie, zobaczmy sobie, czy uda nam się to naprawić. Please, please.
Zapisuję.
Wyjdziemy sobie, zakończymy misję i teraz sobie ją czytamy.
Udaję. Wczytuję.
Ale dla naszych botów nie ma to różnicy, dla nich nic się nie wydarzyło, dla nich to była tylko chwila i już świat został naprawiony po właśnie tym multidimensional horrorze, którego przez chwilę byli świadkami. No i czekamy na jakiś cios, no. Najpewniej padnie on na Ryszarda. Ale jak sobie radzi ten Fryderyk, no? Niby jest na czele, niby ma najwięcej pieniędzy, ale widzimy, że wojskowo zostaje w tyle. No i te pieniądze są wykorzystywane tylko cały czas na odbudowę tego jego zamku, prawda?
Ale on powinien być większą podporą też, większą podporą, kurczę, militarną dla swoich towarzyszy, no szczególnie tutaj Lwie Serce, by <laughs> skorzystał z jego pomocy pewnie chętnie. I gdyby ten chłopak mierzył się na przykład z wieprzem, to mógłby już nie żyć, chociaż oczywiście tutaj wąż skorzystał ze swoich szybkich ataków, a wieprz być może rozwijał się trochę wolniej, tylko że zanim ten Ryszard zostanie rozstrzelany, no to też trochę czasu minie, być może Saladyn i Fryderyk coś tam umsknął zespół przeciwny do tego czasu. No Saladyn ma więcej jednostek niż Fryderyk, ale czy coś z tego wychodzi? No nie, tutaj wieprz chyba się zbiera do jakiegoś ataku, tylko nie mógł się zdecydować na kogo. W końcu cesarza sobie wybrał, no i znowu 5D tutaj nam się włączyło. Znowu 5D tutaj Ryszard jak wyszedł do ataku. On wie, że został pozostawiony przez swoich tutaj sprzymierzeńców, więc chociaż chce zginąć z honorem, to się zawsze ceni. Dobra, nie patrzmy, nie patrzmy tam, bo tutaj jest normalne życie, nie, o, już tutaj też nie ma normalnego życia. Też tutaj są jakieś horrory. Cthulhu tutaj się odezwał, ta krowa w ogóle niewiarygodna jak z Fallouta, nie? Coś tak wygląda, jak te Brahim dwugłowy. No dobra, jeszcze raz to wszystko zapiszemy, jeszcze raz to wczytamy.
Zapisuję.
No mam wrażenie, że śmierć któregoś z botów mogłaby nam tutaj poprawić wydajność tej gry, <laughs> chociaż może się mylę. No i imponuje mi ten zamek wilka, to ile on ma jednostek tutaj na murach, ile on potrafi zgromadzić na takiej małej przestrzeni. No niby Fryderyk jest podobny, <laughs> ale jakby ta linia komunikacyjna pomiędzy jego zamkiem, jego sercem jego zamku, a tutaj tym komponentem, który przeważnie służy mu do obrony, została zniszczona. On nie może jej odbudować i przez to nie może po prostu się bronić, a Ryszard pada.
Wiadomość od Lwiego Serca. Wydarzenia potoczyły się całkiem inaczej, skoro król musi się kryć w swoim zamku.
No niewiarygodne, że to właśnie wąż zadaje pierwszy cios w tym pojedynku i pokonuje samego króla Ryszarda Lwie Serce.
Ale kryć się muszę. Wiadomość od Lwiego Serca.
No być może zaraz wąż wykończy także cesarza Fryderyka.
Tak więc zostałem pokonany i moje biedne kości...
No nie
Wiadomość od węża.
To nieustanne wygrywanie zaczyna być męczące.
spodziewałem się takiego obrotu sprawy. Szczerze mówiąc, trochę bardziej ceniłem drużynę Crusader Kings, no bo jednak Saladyn potężny, Fryderyk potężny, a Wilk miewał kłopoty w naszej lidze botów. No to może ostatni raz sobie zapiszmy tą grę, jeszcze ją wczytamy i mam nadzieję, że teraz bez obecności Lwiego Serca trochę będzie ona lepiej działać, chociaż jeśli mi się zły zapis wczyta, to on będzie jeszcze żył, no ale na szczęście go już tutaj nie ma.
Zapisuję. Udajesz się na spoczynek, panie? Wczytuję.
No i zobaczymy. Zobaczymy, teraz Fryderyk będzie pod ostrzałem, szczególnie tego naszego najagresywniejszego z wężów. Tak? Właśnie Fryderyka zamierzam zaatakować, czy nie? Czy Saladyna?
No tak trochę tego, trochę tego, nie? W każdym razie przejęli tutaj pan Wilk, Wąż i Wieprz kontrolę nad środkiem mapy, a tutaj największe bogactwa leżą, nie? Próbuje cesarz Fryderyk korzystać z tego, co zostawił Ryszard, ale no problemy tego zawodnika i tylko ta potężna, potężna armia zgromadzona w środku jego zamku go jeszcze chroni. No on cały czas jest na przedzie, ale tylko przez te pieniądze, z którymi nie ma co i tak robić. I czy on ma dziurawy zamek? Miałem wrażenie, że tutaj przenikały woły przez jego mury, ale no być może po tych kłopotach międzywymiarowych po prostu niektóre jednostki tutaj Fryderyka zyskały umiejętność fazowania przez mury, nie można tego wykluczyć. A tutaj u Saladyna cały czas mnie dziwi, jak tak naprawdę mało jednostek strzeże jego murów. To się może źle dla niego skończyć. Mam wrażenie też, że Wieprz nie wykorzystuje swojego militarnego potencjału i że on i tutaj Duke Vol czekają z tymi swoimi armiami potężnymi na jakąś niewiarygodną dobrą okazję, a tylko wąż cały czas atakuje niestrudzenie i on tu robi największą robotę. Widzimy, że cesarz tutaj płonie, jego zamek płonie. On niedługo nie będzie miał nic, nie będzie miał nic prócz tych jednostek zgromadzonych w swojej siedzibie. No to będzie fantastyczne, jeśli uda się na przykład wężowi zabić cesarza Fryderyka. No, nigdy bym się czegoś takiego nie spodziewał, ale teraz ten ogień, który trawił zamek Fryderyka, stał się jego największym <laughs> obrońcą, kiedy atakujące wojska same w nim płonęły. No ale popatrzmy, jaką żądzę krwi właśnie ma zespół Strongcore, że pomimo tego ognia nie czekał aż on zgaśnie, tylko próbował zaatakować. Teraz Wilk zaatakował tymi swoimi potężnymi jednostkami i czy cesarz Fryderyk od nich padnie, czy to będzie tyle? No skupił się Wilk na niszczeniu tutaj za bardzo murów, a nie na niszczeniu samego Fryderyka, ale został on obity.
Cesarskie plany wyglądają na zużyte. Czas na nowego stratega.
Jest też już wąż. Nie ma jednostek. Nie ma jednostek. Cesarz Fryderyk w końcu musi paść. W końcu musi paść, jeśli nawet ma zostać rozstrzelany. On chyba nie chce. Dlatego wyszedł, teraz sam się zamurował, musiał korzystać z obejścia, musiał obejść cały swój zamek, żeby wrócić do swojej siedziby. On tak wyszedł przez dziurę w murze, potem wydał rozkaz zamurowania tej dziury, ale zapomniał, że on nadal jest na zewnątrz tych murów, no i idzie atak
Cesarskie plany wyglądają na zużyte. Czas na nowego stratega.
węża i to wąż zabija cesarza Fryderyka. Niewiarygodne, wąż, najbardziej morderczy bot na świecie i zostaje tylko
Wiadomość od cesarza Fryderyka. Oto dzień, w którym cesarstwo straciło swojego cesarza.
Saladyn, ten potężny Saladyn, który w lidze nie zaznał jeszcze porażki, ale teraz musi się obronić przed
Wiadomość od węża.
To nieustanne wygrywanie zaczyna być męczące.
potęgą. No chciałem powiedzieć, że przed potęgą zespołu Strongcore, ale tak naprawdę przed potęgą samego tutaj węża, który jest zdecydowanie liderem. Chyba muszę zmienić go, zamienić miejscami z wilkiem, no bo to, co robi wąż, jest niewiarygodne.
Wszystkie teraz siły rzucone na Saladyna. Czy on się będzie potrafił obronić? No mało on jest agresywnym zawodnikiem w tej rozgrywce, więc wątpię, czy on zada komuś jakiś cios, ale jak długo będzie się bronił, to się dopiero okaże. Zobaczmy, 140 jednostek posiada Saladyn. Zobaczymy, czy ta liczba będzie się zwiększać, zmniejszać, czy będzie na stałym poziomie. Drużyna oczywiście Strongcore chciałaby, żeby Saladyn miał tych jednostek trochę mniej. Pozbawiła go dostępu do pszenicy. Ten człowiek nie potrafi żyć bez pszenicy. On kocha, on kocha, on kocha chleb. Tylko bardziej kocha budowanie posągów wyznawców nie swojej wiary niż chleb. Może chcą tutaj Saladyna zagłodzić. Tutaj widzimy, że chyba wieprz dostarczył mu kilka serów w ramach propozycji cichego sojuszu i zdrady drużyn, ale on już się skończył. No i na razie nikt Saladyna nie niepokoi. Odbudował się chłopak. No i co? Czy to będzie trwało w nieskończoność, ten impas? No, 3 na 1 to jest banda łysego, więc Saladyn powinien w końcu paść, ale kiedy? Zobaczymy, no teraz się Saladyn zdecydował na atak. Nie wiem, czy to jest odpowiedzialne. Nie wiem, czy to tylko nie obniży jego szans na przetrwanie. Widzimy, poszedł atak Saladyni, od razu wieprz skorzystał z okazji. Od razu wilk wyprowadził swoje wojska, od razu też kontratakował wąż. No i teraz będzie mieć problem z Saladyn. Szczególnie jeśli wąż się tutaj dobierze, podpali te bardzo gęste zabudowania. Zobaczmy, czy tu jest jakaś dziura, przez którą mogliby przejść te jednostki ciężkie. Wilka nie. Myślę, że właśnie wąż ma większą szansę się przedrzeć przez ten zamek, bo on korzysta z drabiniarzy. On nie musi tego muru, prawda, w ogóle niszczyć, żeby tam dostać się do środka. Ale jeszcze Saladyn się obronił. Ale widzimy, zużył wszystkie swoje zapasy złota. Zostało mu 100 jednostek. No i jeśli szybko zregenerują swoje siły ofensywne zespół Strongcore, no to następny albo drugi z kolei atak może być już dla Saladyna zabójczy. Czekamy, czekamy. Czekamy z otwartą szczęką. Ta wieża zaraz padnie. Jeśli ta wieża padnie, no to też potencjał obronny znacznie się obniży u Saladyna. Będzie musiał tylko on polegać na tych granatach tutaj rzucanych w środek jego zamku, ale wtedy może to wszystko spłonąć w ogniu. Ten zamek cesarza Fryderyka, który stanął w ogniu, to było takie preludium do jego upadku, bo na początku ten ogień powstrzymywał właśnie napastników, ale potem, kiedy się skończył, to nic po prostu w środku nie zostało. I wąż, ten niesamowity wąż, kroczył i zabił Fryderyka, jak wcześniej pokonał Ryszarda Lwie Serce.
No czai się wąż na zniszczenie tej wieży. Przepraszam, wilk się czai na zniszczenie tej wieży. Zapomniałem, kto tutaj jest <laughs> liderem tego zespołu. No i ta bajorko zostało trochę, trochę rozkopane. Zobaczmy, już przedarli się do tej drugiej wieży najemnicy wilka, ale jednak zostali powystrzelani. Teraz po prostu wilk atakował sam. No wieprz jest takim moim największym tutaj rozczarowaniem. On sobie spokojnie żyje, się zadowala z serem, zadowala się miłością homoseksualną z tymi jego klonami. No dobrze, teraz chce mi zadać kłam tym moim słowom i sam atakuje. Ale jego inżynierowie zostali powystrzelani, a bez inżynierów, bez burzenia tej wieży, to tutaj nie osiągnie on sukcesu. Idą wojska też węża. No to jeszcze nie to. Ale widzimy, że wąż bardzo sprytnie objął kontrolę nad tutaj całym środkiem mapy, więc nie dają się Saladynowi odbudować nasze tutaj boty z podstawy twierdzy. Przynajmniej finansowo, bo wojskowo trochę lepiej to wygląda. No musi Saladyn upaść. Pytanie tylko kiedy. Jego piekarze stoją dosłownie, a to znaczy, że 3/4 jego zamku jest bezrobotna. Tam się Sodoma i Gomora musi szerzyć. Tam cinkciarze pewnie zbijają majątki. I cała jego gospodarka opiera się na tych dwóch farmach pszenicy i dwóch farmach chmielu, więc tyle samo piwa, ile chleba. A tak to się długo nie da pociągnąć, kochani. Wiem, bo kiedyś jak byłem młodszy, to próbowałem i nie skończyło się to dobrze. Nie skończyło się to dobrze. Kluczem będzie zburzenie tej wieży. Ja to czuję. To tylko wystarczy kamień jeden w nią rzucić i ona padnie. Ale czy uda się to właśnie zrobić? No, patrzmy, jaki tutaj w ogóle wypalił się wzór zamku. To tak, <laughs> ten zamek to jest taka sytuacja, jak się opalasz, ale masz na sobie majty. Nie, no i padła ta wieża! Padła ta wieża i czy faktycznie to ogień? Ogień, pojawił się też ogień, ale jeszcze nie w środku zamku Saladyna, ale popatrzmy, jak daleko <laughs> udało mi się przebieg i tutaj jest czad łucznik w ogóle węża. I on swoim scyzorykiem zniszczył tyle murów, ile dosłownie ciężkie jednostki swoimi mieczami. No i pojawiła się nowa wieża niestety, no kurczę, ale to nie może wiecznie trwać, bo nic nie może wiecznie trwać. Ta wieża jest, ale czy będą inżynierowie, żeby ją... O, teraz nawet sobie odkopał trochę tą zasypaną, kurde. Fosę, ale znowu się włączył do ataku wilk. No szkoda, że nie trochę szybciej, nie? Kiedy tej wieży nie było. Ale próbują. Być może to już będzie ciągły atak zespołu Stronghold. Teraz wdarli się do środka tutaj żołnierze wilka. Chociaż choćby na chwilę. Choćby na chwilę. No muszą się lepiej zsynchronizować. Teraz będzie próbował wąż, gdyby wieprz do niego dołączył. Kluczowy będzie ogień w środku zamku Saladyna. Ale na razie tylko włócznicy się tam przedarli.
No może się długo Saladyn bronić w tym swoim kącie, ale czy może się bronić wieczność? W końcu myślę, że pójdzie atak synchronizowany. Nawet jeśli nie będzie to plan, to przez przypadek taki atak pójdzie. Zobaczmy, że ta fosa zaczęła teraz przypominać Cthulhu, nie? Tutaj jest tułów, tutaj są macki. Być może Saladyn chce się tutaj odwołać do wyższych bytów, żeby go chroniły przed zgubą, no ale one już tutaj interweniowały wcześniej, nie? Tutaj 5D mieliśmy sytuację. No i co? Czyżby Saladyn odzyskał trochę rezonu? Czyżby nawet próbował zaatakować? No nie polecam, naprawdę wyprowadził do ataku swojego błazna, ale to się dobrze do niego nie skończyło. No, dopuścili tutaj członkowie zespołu Strongcore do tego, żeby Saladyn odbudował to, co stracił i to może się nam to wszystko przeciągnąć, a my tutaj będziemy tylko czekać do roku 1300, bo inaczej musimy ogłosić jakiś w ogóle chory remis. Mimo tego, że Saladyn stracił cesarza Fryderyka, że stracił Lwie Serce, no to naprawdę ma szansę to zremisować. Niewiarygodna to będzie sytuacja. Ale teraz popatrzmy, teraz jednocześnie atakują wieprz oraz wilk i jeszcze wąż. Trzy ataki jednocześnie, no czegoś takiego dawno nie było, ale trochę w tempo nie weszli sobie tutaj w jedno tempo ci wszyscy gracze. No nie korzysta wilk z <laughs> tego, kto tu mu zostawił, z drabin, które zostawił mu wąż, a wąż nie podpalił środka tej mapy, więc no niewiarygodne rzeczy się tutaj dzieją. Bardzo obity został Saladyn, weszły teraz ciężkie jednostki tam do niego do środka i w końcu jest ten legendarny ogień, wszystko płonie, wszystko płonie. A co robią tutaj ci strażacy? Sami płonią, no nawet woda płonie w zamku Saladyna i to jest na pewno koniec. On się pod tym już nie podniesie. Tylko pytanie, czy to wąż go wykończy. Mam nadzieję, że tak. To byłby hat-trick tego zawodnika, no. No i jednak się udało. Widzicie, trójka na jednego i jednak się udało. Kiedy te ataki były pojedyncze na Saladyna, to nie mogły mu nic zrobić, ale co trzech, to trzech. Popatrzmy tutaj w ogóle sobie jeden dziarski niewolnik próbował podpalić lity kamień. Jeszcze prawie mu się to udało na dodatek. I jedyne, co jest teraz zadowolone w zamku Saladyna, to jest ten niedźwiedź, który sobie tańczy na kurhanach wrogów. No i to Trufli!
Sytuacja rzeczywiście wygląda na ciężką.
Jednak książę Trufli, no cholera, ubiegł on węża, nic nie robił, ta opasła świnia nic nie robiła, a na koniec sprzątnęła jeden punkcik wężowi sprzed nosa.
Może trzeba zmienić plany.
Kochani, kochani, okazuje się jednak, że twierdza część pierwsza jest lepszą twierdzą niż twierdza Krzyżowiec, bo zespół Strongcore wygrywa 3-0, zespołem, może nawet 4-0 wygrywa No nie 3-0, bo jednak Saladyn długo się bronił, wygrywa z zespołem Crusader Kings. No i cóż, no i tyle, moi drodzy. Dziękuję wam za uwagę. Dziękuję wam w ogóle za uwagę przez te święta, chociaż w sumie nie wiem, kiedy rzucę ten odcinek, kiedy go wyemituję, ale i tak wam dziękuję. To jest to ostatni z materiałów, które nagrywam w wielkim ciągu, także przepraszam za to, że już no nie wyrabiałem, myliłem słowa, no gardło mi tutaj się pali w tych kilku ostatnich odcinkach, to znaczy nie wiem, w jakiej kolejności one pójdą, ale wiecie, o co mi chodzi. Obiecuję, że w nowym roku pojawią się już materiały nagrywane na trochę mniejszym zmęczeniu i powinno być po prostu lepiej, ale dziękuję, że byliście mi wierni. Prawda? A jeśli ten materiał wam się podobał, to wiecie, co zróbcie? Nie, nie, wcale nie kliknijcie łapkę w górę, wcale nie subskrybujcie mojego kanału na YouTubie, tylko wejdźcie na mojego Twitcha i tam mnie zasubskrybujcie, będę wam za to bardzo wdzięczny. Trzymajcie się, powodzenia w nowym roku i w życiu, i w ogóle.